Cześć. Witam się z Wami w nowym roku. Mam nadzieję, że dobrze się macie, że ten ostatni czas był dla Was spokojny, spędzony z rodziną w wyciszeniu. Idzie nowe, więc musimy nastawić się znowu na pracę, na rozwój, żebyśmy byli gotowi na piękną wiosnę już bez choroby. Dzisiaj trochę więcej czasu poświęcimy na pozycje stojące. <clears throat> Na początku, jak zwykle, przygotujemy ciało do praktyki. Usiądźcie wygodnie, skrzyżujcie nogi, wyprostujcie plecy. Otwórzcie klatkę i wyciągnijcie wysoko czubek głowy. Wciągnijcie brzuch, co może być teraz trudne. Zróbcie kilka głębokich oddechów. Możecie zamknąć oczy. Wypełnijcie klatkę piersiową oddechem. Poczujcie, jak unosi się mostek, jak rozchylają się żebra. Wyciszcie głowę, uspokójcie myśli. Nigdzie się nie spieszcie. Tych kilka chwil poświęćcie tylko sobie, swojemu ciału. Powoli otwórzcie oczy. Rozruszamy ciało. Pociągnijcie brodę do klatki, rozciągnijcie szyję. Łokcie ściągnijcie do środka.
I góra. Wyprostujcie się. Przechylcie się na prawo. Prawa ręka na bok, lewa ręka w dal. Rozciągamy lewy bok. Nie chcemy się zamykać, chcemy otwierać klatkę. Spójrzcie za lewą dłonią. I zmiana, druga strona. Przechylamy się na lewo, przeciągamy prawą rękę. I wracamy do środka. Otwórzcie klatkę, wyprostujcie plecy i wykonując tylko zgięcie w biodrach, <clears throat> przechylcie się do przodu. Nie zaokrąglajcie się, tylko wypchnijcie klatkę do przodu i powoli obniżcie ciało. <clears throat> Tyle, ile można. Cały czas chcecie pilnować oddechu, wydłużać go i wyrównywać. Chcecie, żeby wdech i wydech były tej samej długości. Wracamy i zmieniamy nogę. Druga noga do przodu. Jeszcze raz się pochylamy i schodzimy. Staracie się nie odrywać pośladków od podłogi. Cały czas długi kręgosłup, długie boki. Jeszcze jeden wdech pociągnijcie i wydech, wracamy. Skręcamy w prawo. Prawa ręka do tyłu, lewa ręka na prawe kolano. Nie unoście lewego pośladka, zostawcie go na macie, wyprostujcie plecy. Tylko skręt kręgosłupa. Patrzymy za prawą ręką, za prawym barkiem.
Odkręcamy, wracamy do środka i zmieniamy stronę. Lewa ręka do tyłu, prawa ręka na lewe kolano. Prostujemy plecy i skręcamy. I wróćcie do środka. Wyprostujcie plecy, rozciągnijcie kręgosłup. Spróbujemy troszkę intensywniej rozciągnąć biodra. Połączcie stopy. Chwyćcie duże palce stóp. Opuśćcie luźno kolana. Jak najbliżej przysuńcie pięty do pośladków. I powoli trzymając stopy, przechylamy ciało do przodu. Łokcie idą z boku tułowia, blisko żeber. Wracamy, podnosimy się i zmieniamy ustawienie kręgosłupa. Mocno się zaokrąglamy, wypychamy łopatki w górę i chowamy głowę. Staramy się pociągnąć czubek głowy do podłogi. Podnosimy się, wracamy. Łączymy stopy, łączymy kolana. Otwieramy klatkę piersiową, prostujemy plecy. I skręcamy jeszcze raz w prawo. Prawa ręka do tyłu, kolana razem. Skręcamy, patrzymy za prawą ręką.
Wracamy do środka i zmieniamy stronę. Wracamy. Przysuńcie pięty, połączcie stopy. Przysuńcie klatkę piersiową do kolan i spróbujcie lekko rozstawić stopy, podeprzeć się i podnieść. I przez chwilę zostać w tej pozycji. Pozycja nazywa się Malasana. Chcemy mieć oparte całe stopy na macie, otwarte szeroko biodra. Łokcie umieszczamy pomiędzy kolanami. Dłonie łączymy i kciuki układamy na klatce piersiowej. Jeżeli nie da się oprzeć pięt na macie, no będziecie musieli zostać w tej pozycji. Będzie trochę trudniej utrzymać równowagę. Kto może opuszcza pięty, zostaje tutaj. Klatka do przodu, kciuki oparte na środku klatki piersiowej, nisko barki, szeroko biodra. Zwracamy też uwagę na to, żeby łokcie były pomiędzy kolanami. Nie chcecie, żeby łokcie były tu. Nie chcecie, żeby ta pozycja wyglądała w ten sposób, bo wtedy macie mocno zaokrąglone plecy. Chcecie się wyprostować, wypchnąć klatkę i, i łokcie umieścić dokładnie na wysokości kolan. Wyprostujcie, wyciągnijcie wysoko w górę kręgosłup, uspokójcie oddech. Jeszcze chwilę tak zostajemy. I powoli rozluźniamy. Przekładamy ręce do przodu. Łączymy stopy. I lekko kołyszemy się do przodu, tak żeby rozciągnąć śródstopie i palce stóp. Ręce lekko do przodu, wysoko na palcach i mocno przechylacie się do przodu, żeby rozciągnąć stopy.
Powoli podnosimy się przez okrągłe plecy, zgięte nogi w kolanach. I możecie sobie raz jedną, raz drugą nogę wyprostować, żeby podnieść się powoli. Przysunąć lekko ręce, można położyć opuszki palców na macie. Naciągamy nogi, pracujemy powoli i przez okrągłe plecy podnosimy się do pozycji stojącej. Prostujemy się, wyciągamy czubek głowy w górę, biodra lekko pod siebie, brzuch wciągnięty, klatka do przodu. I ręce w górę, wdech. Splećcie dłonie, odkręćcie i spójrzcie na dłonie. Nieznacznie wychylcie ręce do tyłu, biodra do przodu. Wracamy, opuszczamy ramiona na wysokość klatki piersiowej, skręcamy w prawo. Wracamy do środka i skręcamy w lewo. I wracamy. Rozluźniamy. Najpierw delikatna praca z równowagą. Prawa noga idzie do przodu, prawa stopa przed lewą. Łapiemy równowagę przód, tył i jednocześnie prawa, lewa strona. Chcemy ustawić się stabilnie. Dodajemy ramiona, proste plecy, szeroko. Kto może, próbuje zamknąć oczy, ustabilizować się, złapać równowagę. Chwilę zostajemy. Mocno pracują stopy, stawy skokowe. Trzymacie równowagę.
Opuszczamy ramiona i zmieniamy nogę. Lewa do przodu. Przód, tył, prawa, lewa. Łapiemy równowagę, otwieramy ramiona. Próbujemy skupić się, ustawić, co może nie być takie łatwe. Jeśli możecie, zamknijcie oczy, ale tylko wtedy, kiedy czujecie się bezpiecznie w tej pozycji. Pamiętajcie, że nie chcecie sobie zaszkodzić, nie macie się przewrócić. Pilnujemy oddechu. Z wydechem rozluźnijcie. Połączcie stopy. Jeszcze jedna równowaga. Stajemy mocno na lewej stopie, szeroko otwieramy palce i prawa noga idzie do przodu. Proste kolano. Ręce na biodra. Jeżeli czujecie, że jest za trudno w tej pozycji, możecie lekko zgiąć kolano, unieść kolano w górę. Mocno napina się czworogłowy mięsień uda, łapiemy równowagę na lewej nodze. Cały czas trzymamy pozycję. Zmiana. Druga strona. Możecie zgiąć, możecie prostować. Plecy wyprostowane, brzuch wciągnięty, czubek głowy wysoko, otwarta klatka. Rozluźniamy. Wyprostujcie, rozciągnijcie. I teraz Padangusthasana skłon. Lekko rozstawiamy stopy, ręce przekładamy na biodra i powoli zegnijcie kolana i przechylcie się do przodu. Opuśćcie luźno ciało. Połóżcie dłonie na macie. Luźno głowa. Jeśli do podłogi jest za daleko, można chwycić łokcie. I powoli staramy się, stojąc w pozycji, doprostować kolano. Przenieść lekko ciężar ciała do przodu. Nie chcemy tej pozycji, nie chcemy pośladków z tyłu, chcemy mieć pośladki nad piętami i dłonie na macie albo chwycone łokcie.
Powoli zginamy nogi w kolanach. Zaokrąglamy plecy i podnosimy się. Delikatnie, kręg po kręgu, w górę. Wracamy do pozycji podstawowej, Tadasana. Wysoko. Uspokajamy oddech. Uspokajamy głowę, ręce. Mogło się lekko zakręcić w głowie, to jest zupełnie naturalne przy zmianie pozycji, zmienia się ciśnienie. Uspokójcie oddech i złapcie znowu równowagę. Jeszcze raz równowaga. Drzewo. Prawa noga lekko w górę, tak żeby pięta oparła się na, na lewej kostce. Jeżeli możecie, podnieście prawą nogę nieco wyżej, na łydkę. Kto może zrobić pełną wersję, stara się postawić prawą stopę na wewnętrznej stronie lewego uda. Otwórzcie klatkę, połączcie dłonie. Jeśli nie możecie złapać równowagi, zostawcie ręce luźno. Kto może, łączy dłonie na wysokości klatki albo wyciąga ręce wysoko. Vrksasana, pozycja drzewa. Otwieramy ramiona. Opuszczamy nogę. I zmieniamy ułożenie, ale najpierw rozluźnijcie obie stopy. Prawą i lewą. I teraz lewa noga w górę. Tylko pięta albo nieco wyżej. I tylko wtedy, kiedy czujecie równowagę, podnieście nogę jeszcze trochę wyżej. Zwracajcie jednak uwagę na to, żeby nie opierać stopy na kolanie, ponieważ nie chcemy pchać kolana na zewnątrz. Nie chcemy tego ruchu w kolanie. Stopa pod albo nad kolanem. Łączymy dłonie albo rozciągamy pozycję. Uspokajamy się. Opuszczamy ramiona i rozluźniamy.
I jeszcze z pozycji stojących dzisiaj zrobimy trikonasanę, tak żeby całym ciałem poruszyć. Szeroko rozstawiamy stopy i kierujemy stopy w prawo. Otwieramy biodra i klatkę piersiową. Przechylamy ciało na prawą stronę. Dopiero na końcu opuszczamy prawą rękę na prawą nogę. Lewa ręka idzie w górę. Spoglądamy za lewą dłonią wysoko. Otwieramy klatkę. Nie chcemy, żeby nam ta ręka spadała do przodu. Chcemy podnieść bark, otworzyć się. Wracamy i zmieniamy stronę. Obie stopy kierujemy w lewo. Najpierw na lewą stronę przechylamy ciało, opadamy i prawa ręka w górę. Łagodny, spokojny oddech. I z wydechem wracamy. Podnosimy się, prostujemy, opuszczamy ramiona. I zejdziemy niżej. Połóżcie się płasko. Przysuńcie kolana do klatki piersiowej i splećcie dłonie na kolanach. Rozkołyszcie się na prawą i na lewą stronę. Wymasujcie plecy. Na środku zatrzymajcie się i przysuńcie brodę do kolan. Potem odłóżcie głowę, przechylcie kolana na prawo. Przytrzymajcie prawą ręką kolana przy podłodze, a lewą rękę połóżcie na podłodze. To samo na drugą. Przekładamy kolana na lewo. Lewa ręka przytrzymuje kolana, a prawa ręka na macie.
Wróćcie z kolanami do środka. Wyprostujcie nogi w kolanach i połóżcie się płasko. Zamknijcie oczy. Uspokójcie oddech. Podarujcie sobie teraz kilka chwil relaksu. Rozluźnijcie ciało, zaczynając od nóg. Potem luźne plecy, brzuch, klatka piersiowa. Luźne ramiona i dłonie. Rozluźnijcie mięśnie twarzy. Uśmiechnijcie się do siebie. I w tym błogim spokoju zostańcie przez chwilę, w ciszy i w skupieniu. Ja się tymczasem pożegnam. Do zobaczenia.